I nieprzyjaznej, deszczowej angielskiej pogodzie. Warto sobie przypomnieć, uzmysłowić, że Bóg, Stwórca, nasi rodzice duchowi, nasza kochana mamusia duchowa, ojczulek duchowy, nie pobiera od żadnego haraczu. Wszystko, co mamy od Stwórcy, od Boga, mamy za darmo. Jest to dla nas do korzystania. To my na siebie nakładamy kajdany i pobieramy haracz za wszystko. Nauczono nas, że za wszystko, co dobre, musimy zapłacić jakąś cenę, czy swoją ciężką pracą, czy czymkolwiek innym. Dajcie znać, czy mnie dobrze słychać. Tymczasem Bóg nie pobiera od nas żadnego haraczu za życie. Jest czystą, jest czystą miłością. I warto to sobie uzmysłowić. O każdej porze dnia i nocy. Słoneczko piękne, które w tej chwili zachodzi. Nie widać, że zachodzi, bo są chmury. Typowo deszczowa angielska pogoda. Mamy za darmo. Dzięki słoneczku mamy dzień i noc. Mamy te wszystkie dobra natury, które rosną, kwitną dla nas, jeżeli tylko ma się kawałek ziemi, a nawet jak się nie ma kawałka ziemi, to można iść gdzieś, gdzie jest natura i sobie coś zasiać i zbierać plony, jeżeli nam nikt tego nie wypatrzy i nie ukradnie. Kolejnym darem boskim jest seks, który mamy za darmo do korzystania, do cieszenia się. Oczywiście my stworzyliśmy prostytucję i nałożyliśmy haracz, czyli pieniądze na ten piękny, na ten piękny dar. Zbezcześciliśmy go kupczeniem. I tak można by wymieniać i wymieniać. Jedyny haracz, a właściwie nie powiedziałbym, że to jest haracz, jaki płacimy za życie, jedyna cena, jaką za życie, śmierć fizyczna. Kiedyś na ziemi nie było śmierci fizycznej. Żyliśmy, jakby to można powiedzieć, wiecznie, bez... Śmierć nie istniała. Nie można tego sobie wyobrazić, ale śmierć nie istniała. Ale też z drugiej strony nikt nic nie robił, nikomu się nic nie chciało robić. No bo skoro się żyje i żyje, to po co w ogóle palcem kiwnąć, po co cokolwiek robić? To śmierć jest w tym aspekcie piękna i jest naszą przyjaciółką i przyjacielem, bo dzięki śmierci zdajemy sobie sprawę z tego, że nasze życie fizyczne tutaj na ziemi <clears throat> musi się skończyć. Musimy pozostawić swoje ciało, umrzeć śmiercią fizyczną, zakończyć życie swojego ciała. I to jest, i to jest jedyna rzecz. Ale dzięki temu, tak jak powiedziałem, mamy, to nas zmusza do... Śmierć jest piękna. W lewym ramieniu, tak zresztą twierdził mój nauczyciel duchowy, święty Don Juan Matus. Ona sobie siedzi i nie opuszcza nas, nie opuszcza nas do, do śmierci. Siedzi tutaj na lewym ramieniu i, i sobie je. Ten, kto się boi śmierci, truchleje przed nią, ten może swoje życie szybko zakończyć. Właśnie poprzez ten strach. A strach przyciąga choroby, różnego rodzaju wypadki, negatywne wydarzenia. Ten natomiast, kto się pogodził ze śmiercią i w ogóle się jej nie boi, będzie żył długo, długo, bardzo długo. Na tym polega ta piękna gra, zabawa, jaką je, jakim jest, jaką jest życie, życie fizyczne. Warto sobie to uzmysławiać i przypominać i nie ma co bać się śmierci. Jest to nieunikniony proces. Żyjemy, zużywamy swoje ciało, tak jak wszystko w tej gęstej rzeczywistości materialnej, w tym świecie pięknym stworzonym dla nas do korzystania przez Stwórcę, przez Boga. Wszystko się zużywa, więc ciało też się zużywa, dlatego mamy starość. Niektórzy narzekają na tą starość, ale myślę, że starość ma swoje plusy i nie omieszkam wam o tym dać znać, jak już e, dojdę do tego okresu, poczuję się e, stary. Na razie się nie czuję, więc e, nie mam o czym mówić. Cieszę się każdym dniem e, i robię to, co do mnie należy.
darów i z tego wszystkiego, co mamy za darmo od Boga. I warto brać, zwracać się do swoich rodziców duchowych, mówić: mamusiu daj, tatusiu daj, bo przecież jestem twoim Bożym dzieckiem i to mi się należy. Ale nie dawaj, żądaj, jak dorosły człowiek potrafi powiedzieć, ale właśnie jak dziecko. Tatusiu daj, mamusiu daj, bo to wszystko, co stworzył Bóg, Stwórca, to wszystko mamy za darmo do korzystania. Specjalnie tego live'a zrobiłem. Wszyscy to jasno uzmysłowili. Że to nas nauczono, że wszystko kosztuje, za wszystko musimy płacić. E, e, nawet za energię, bo ten świat też tak został stworzony, że my możemy tą energię ze słońca pobierać jakby za darmo. Były takie próby w latach siedemdziesiątych, ale one szybko zostały ukrócone przez różnego rodzaju lobby. Lobby to jest paskudna sprawa, to jest grupa wpływowa. Tak jak teraz, ze względu na to, tutaj abstrahuję trochę od tematu, że mam, ale to może też kogoś zainteresuje, że robi mi się na jednym oku zaćma. Zaczynam szukać alternatywnych dróg, bo jednak oczywiście jest to jakiś sposób, wyjęcie tej soczewki, z którą się urodziliśmy, i włożenie sztucznej soczewki. Oczywiście widzenie się poprawia, ale jest to zawsze medycyna inwazyjna. Tymczasem są już krople, na razie one są dla psów, które jakby czyszczą, polerują tą soczewkę, z którą się urodziliśmy, i te katarakty znikają. Nie poleca się stosowania tego dla ludzi, ale zaczynam podejrzewać, że tu jest bardzo silne lobby producentów tych sztucznych soczewek.
że być może taki płyn już jest opracowany, ale on nie jest i nie będzie wprowadzony na rynek właśnie z tego względu, że to lobby zablokuje. Tak jak zablokowano w latach siedemdziesiątych te eksperymenty, bardzo dobre zresztą, ubiegłego wieku, w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym pobierania energię mieli bezpłatnie. Dzisiaj to przeszło w fotowoltaikę i inne rzeczy, które też są bardzo drogie. Stwarza się różnego rodzaju problemy, ale to nie będę teraz o tym, o tym mówił. Tutaj tematem naczelnym tej audycji jest to, że wszystko, co pochodzi od Boga, jest darmowe. Nie, Bóg nie pobiera nigdy od nas żadnego haraczu za życie, jeżeli tak można powiedzieć. Jedyną ceną, jaką płaci, jaką płacimy, tak jak mówiłem, to jest ta nieunikniona śmierć fizyczna, pozostawienie swojego niepowtarzalnego ciała tutaj na ziemi. Bo taka mieszanka ducha z ciałem już się nigdy nie powtórzy. Jeżeli urodzimy się ponownie, to zawsze to będzie innego rodzaju. Inni będziemy. Mimo że ten duch będzie taki sam nasz, to jednak będziemy się różnić wyglądem ze względu na innych rodziców fizycznych, pochodzenie, miejsce urodzenia i tak dalej, i tak dalej. Będą podobieństwa te duchowe, ale fizyczne nie muszą być. Czasem są, a czasem ich nie ma. Także pamiętajcie, proście Boga. Tu na jednej z poprzednich audycji była, było bardzo mocne ćwiczenie, które zamierzam powtórzyć być może jutro, które przekazał świętej Walerii Sikorzynie Józef Świtkowski w Lwowie jeszcze przed drugą wojną światową i to ćwiczenie w swojej książce opisała o Sikorzynie Nell Halina Noell, pani Halinka. I mamy też to ćwiczenie dla każdego do korzystania.
Pobieranie boskiej energii, boskiej mocy w każdym momencie, w każdej chwili życia. Bardzo dobre, bardzo mocne ćwiczenie, które też polecam wszystkim. Pamiętajcie, wszystko, co pochodzi od Boga, jest darmowe. Nie ma żadnej na to, żadnego nałożonego na to haraczu, jest, jest darmowe. Także cieszcie się. Bóg jest miłością i wy też jesteście miłością. Jeżeli mamy jakieś trudności, problemy, to myśmy sobie sami narzucili te kajdany. To są konsekwencje naszych poprzednich żyć. Jeżeli nam się nie wiedzie, pomstujemy na los, pomstujemy na innych ludzi, na sytuacje, na jakieś tragedie, które nas spotykają. To jest wszystko niezbędny, konieczny ból do przerobienia według słów, ale też i zebrać nagrody. Jeżeli nas spotyka szczęście, fantastyczny zbieg okoliczności, to też nie jest to przypadkowe. Myśmy sobie na to sami zasłużyli, sami sobie to wypracowaliśmy. Pozdrawiam Was serdecznie i do usłyszenia już wkrótce w kolejnej audycji. Trzymajcie się, wszystkiego dobrego, bawcie się dobrze i korzystajcie z tych wszystkich darów.